Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym krótko opowiedzieć Wam o takim narzędziu jak PromptMaster A I. Jest to nowa aplikacja serii S L siedemdziesiąt sześć kropka P L, którą dla Was przygotowałem i wdrożyłem. Ona była już przeze mnie testowana przez dłuższy czas. Chciałem sprawdzić, czy działa, czy sprawdza się tak, jak powinno. A co to jest takiego PromptMaster A I? No, nie wiem, czy masz świadomość, bo część osób ma, część nie ma. Prompting, czyli pisanie komend dla sztucznej inteligencji, jest jednym chyba z najważniejszych działań, jakie musimy ze sztuczną inteligencją w ogóle przeprowadzać. I spotykam się bardzo często z opiniami osób, które mówią, nie, no to wiesz, ta sztuczna inteligencja to w ogóle nie działa, ja nie wiem, jak z nią rozmawiać, piszę coś tam, ona mi odpowiada cały czas tak samo, boję się, że to jest jakiś plagiat, bo być może inni pytają o to samo i A I będzie generowała takie same odpowiedzi. Po części jest w tym trochę racji, po części nie. Natomiast właśnie dla wszystkich, którzy mają z tym kłopot, jest coś takiego jak sztuczna inteligencja i PromptMaster A I. Ta aplikacja, zbudowana na bazie zresztą Claude, czyli takiego najbardziej zaawansowanego modelu, i ona ma wspomóc Ciebie właśnie w pisaniu bardzo zaawansowanych, dokładnych, sprecyzowanych promptów. Pokażę Tobie, jak to działa. Aplikacja jest już dostępna na stronie. E, możesz sobie wejść tutaj na S L siedemdziesiąt sześć, kliknąć sobie strefa aplikacji i ona będzie właśnie na samym szczycie, ponieważ tutaj masz jak gdyby całą ścieżkę Twojego biznesu online'owego po kolei. Jest pi-, pierwszy punkt, punkt drugi i w punkcie drugim, czyli zdobądź wiedzę o niszy i konkurencji, to jest, e, chyba najważniejsza aplikacja, albo przynajmniej jedna z najważniejszych, PromptMaster, ponieważ ona wspomoże Ciebie w dalszych działaniach ze sztuczną inteligencją. Przechodzisz sobie, bądź też wybierasz oczywiście z belki, ta aplikacja jest na samej górze i PromptMaster możesz sobie przeczytać, co dokładnie tak na dobrą sprawę robi. Zobacz, tu jest, e, taka część właśnie pokazana, w jaki sposób, e, działa. Zaraz przejdę do samej aplikacji, żeby Tobie to pokazać. W tej części właśnie zacząłem rozmawiać sobie ze sztuczną inteligencją. Zadałem jej kilka pytań po to, żeby otrzymać taką bardzo sprecyzowaną i zaawansowaną komendę, czyli prompt, który będę mógł później użyć chociażby w ChatGPT. No i zobacz, zadałem takie pytanie. Wygeneruj prompt dla A I dla branży instytucje finansowe wykorzystują do A I do analizy danych. To jest, widzisz, niepoprawnie napisane gramatycznie w języku polskim, natomiast no, dla sztucznej inteligencji to nie ma znaczenia. Zrozumiałem, przygotuję, przygotujmy zaawansowany prompt, który właśnie wykorzysta A I. No i chcę bardziej precyzyjnych informacji, no to napisałem analizę konkurencji w obszarze zakupu dodatkowych ubezpieczeń dla kredytów hipotecznych w Polsce.
I zobacz, aplikacja PromptMaster napisała, że rozumiem, skupimy się na tym. I masz tutaj pięć gotowych promptów, które A I dla Ciebie przygotowało jako zaawansowany system A I specjalizujący się i masz wymienione w punktach, co dokładnie ma tutaj robić. Oczywiście to jest jak gdyby wstęp do dalszej pracy, bo możesz taki prompt bez problemu chociażby zmienić według Twoich potrzeb. Coś takiego, taką komendę, czyli to już jest gotowa. Zobacz, ja napisałem jedno zdanie. I taką komendę możesz spokojnie przekleić do czata G P T. Przejdę w tej chwili do czata G P T, żeby móc Ci to wrzucić. I jesteśmy tutaj w ChatGPT cztery o. Wklejamy sobie tę komendę. No i zobacz, jako zaawansowany system A I specjalizujący się w analizie rynku finansowego masz przeprowadzić szczegółową analizę konkurencji. Nie uwzględnij po kolei tych kilka punktów. No i już odpowiada Ci ChatGPT. Aby przeprowadzić kompleksową analizę konkurencji, no to muszę przede wszystkim identyfikację głównych graczy rynkowych i udział w rynku zrobić. Później analizę SWOT dla każdej firmy, zobacz. Porównanie ofert produktowych, porównuję, ma dostęp do danych bieżących. Później badanie satysfakcji klientów i wskaźników N P S, nawet nie wiem, co to, <laughs> co to jest. Dla specjalistów w branży to, to jest coś, coś znajomego. No i teraz tak, masz taką odpowiedź. Oczywiście tutaj, no jeszcze prognoza rozwoju na najbliższe pięć lat. Możesz dyskutować z A I o tym, żeby rozwinąć każdy poszczególny punkt. Ale jak gdyby wsad masz, bo ty możesz kilka elementów wiedzieć, że istnieją, bądź też nie wiedzieć, że istnieją. Stąd też tak ważne jest, żeby też w swojej branży, w swojej niszy tutaj bardzo precyzyjnie też wskazać sztucznej inteligencji, co dokładnie ma zrobić. Klikniemy sobie nowy czat. No i zobacz, co byśmy chcieli. Aplikacja wita nas, że przygotuje dla mnie właśnie kilka perfekcyjnych promptów i co chciałbym, żeby dzisiaj miała zrobić. No i ja sobie wkleję takiego gotowca, przygotowałem tutaj chociażby, zobacz, takie zapytanie do ChatGPT poszło. Które branże najczęściej poszukują zapytań o sztuczną inteligencję? Chodzi o usługi w Polsce, piszę dla nich zasięgowy artykuł na bloga. ChatGPT o jeden Preview to jest najnowszy model językowy, jaki firma OpenAI udostępniła. No i mamy tutaj finanse, e-commerce, opieka zdrowotna, przemysł, produkcja, transport, logistyka, telekomunikacja, marketing, reklamy, energetyka, rolnictwo, edukacja. No i wybierzemy sobie jakiś temat, może pierwszy z brzegu. E, tak, finanse, bankowość mieliśmy, e-commerce, e, oklepany temat, opieka zdrowotna i medycyna. A I jest wykorzystywana do diagnostyki. No i zobacz, weźmy sobie, przyklejmy coś takiego, pójdźmy do aplikacji. No, możemy się przywitać. Cześć.
Aplikacja się z wami przywita. Dzień dobry, cieszę się, że mogę Ci pomóc. Pamiętaj, że mimo tego, że tutaj masz po angielsku, bo to jest przeze mnie zrobiona specjalnie taka instrukcja dla również osób, które są spoza Polski, natomiast to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozmawiać z apką w języku polskim. Dzień dobry, cieszę się, przygotuję dla Ciebie zestaw. No i co byś chciał? No chciałbym opieka zdrowotna i medycyna. A I jest wykorzystywana do diagnostyki. Przygotuj dla mnie perfekcyjny prompt. Zobaczymy, co A I nas zapyta. Rozumiem, że interesuje się, ile promptów chciałbyś, żeby to wygenerować. Dajmy, nie wiem, trzy, żeby nie było za dużo. Zobacz, parę sekund. I teraz mamy. Pierwszy to wciel się w rolę światowej klasy eksperta w dziedzinie sztucznej inteligencji i diagnostyki medycznej z dwudziestoletnim doświadczeniem w implementacji systemów A I w szpitalach na całym świecie. Twoim zadaniem jest stworzenie szczegółowego raportu na temat aktualnego stanu przyszłości A I w diagnostyce medycznej i co powinno zawierać. No zobacz, to jest akurat prompt numer dwa, już wchodzi, a pierwszy mamy tutaj. Możesz sobie wybrać każdy z nich i chociażby przejdziemy sobie teraz do ChatGPT, zaczniemy nową dyskusję, wkleimy to i zobaczymy, co tutaj nam ChatGPT pokaże. Raport na temat aktualnego stanu i przyszłości sztucznej inteligencji w diagnostyce medycznej. No i mamy tutaj rozpisany hmm, chociażby jakiś dodatkowy materiał. Tylko tak, my już mamy takiego prompta, który możemy wykorzystać właśnie do tych działań, bo zobacz, tutaj najpierw nadaliśmy rolę A I, a później zapytaliśmy go już o szczegółowe jakieś informacje na te tematy. Natomiast zwróć uwagę, ja nie znam branży, nie znam tej niszy, podałem sobie jakieś kilka punktów, które A I mi podpowiedziało, zasugerowało i A I od razu pisze na ten temat treść. Czy ona jest poprawna, czy nie, to już kwestia Twojej wiedzy, bo Ty masz jakiegoś skilla w tym obszarze i Ty powinieneś wtedy też zweryfikować, czy to jest w porządku, czy nie. No nie bazuj na tych treściach, które A I tworzy, musisz to zweryfikować. Cały czas jeszcze myśli, ponieważ pobiera sobie dane podsumowujące. To w każdym bądź razie masz narzędzie, które wspiera Ciebie w pisaniu zaawansowanych promptów z jakiejś niszy, z jakiejś branży i chciałbyś, żeby A I wygenerowała Tobie zaś takiego bardzo zaawansowanego prompta, który właśnie umożliwi później w Claude albo w ChatGPT prowadzenie konwersacji ze sztuczną inteligencją. No i teraz przejdźmy jeszcze sobie dalej i dajmy nowy czat i chciałbym, żeby PromptMaster przygotował dla mnie, nie wiem, strategię. Jestem, jestem właścicielem sklepu z rowerami i chciałbym, abyś opracował dla mnie Strategię, strategię na sprzedaż i promocję, czyli to już jest strategię, strategia mar, strategia marketingowa i promocję na Black Friday dwa tysiące dwudziesty czwarty. Już niedługo zobaczymy, jakiego prompta nam PromptMaster wypluje. I teraz tak, świetna okazja. Ile promptów? Wygeneruj mi jeden. Dobry prompt. No i teraz zobacz, opracuj kompleksową strategię marketingową na Black Friday dla sklepu rowerowego, uwzględniając następne, następujące elementy. Przeprowadź szczegółową analizę danych, stwórz segmentację klientów, zapro-, zaprojektuj, opracuj, stwórz. Zobacz, zobacz, jakie to jest zaawansowane, ile punktów tutaj jest. No i dobrze, to posłuży nam jako właśnie wsad do czata G P T, bo mówimy tutaj sobie o jakichś bardzo zaawansowanych tematach, no ale przecież może to być również sklep rowerowy, tak? No prowadzisz sklep biznes i chciałbyś tutaj, żeby A I cię wsparło w tym. Opracowanie kompleksowej strategii marketingowej na Black Friday dla sklepu rowerowego wymaga zintegrowanych danych technologii oraz zaawansowanych technik marketingowych, aby maksymalizować sprzedaż i optymalizować doświadczenia klientów. Analiza danych sprzedażowych z poprzednich lat. Przeanalizuj dane, zidentyfikuj najczęściej kupowane produkty, średnią wartość koszyka. Zobacz, podpowiada Ci, co masz zrobić, nie? Zidentyfikuj najpopularniejsze dni i godziny sprzedaży. Jeżeli masz te dane w formie cyfrowej, no to masz sprawę ułatwioną, tak? Bo można wtedy się również właśnie wspomóc jakimiś narzędziami do analizy danych. Jeżeli tych narzędzi nie masz, no to jeżeli masz firmę zewnętrzną, która potrafi Ci zrobić taką analizę, no to jasne, nie ma problemu. Później masz segmentować klientów, spersonalizować ofertę. Możesz każdy z tych jeszcze etapów poszerzyć oczywiście, tak? Bo w ChatGPT możesz dalej dyskutować na temat chociażby jak zrobić spersonalizowane oferty dla segmentów klientów, no bo nie wiesz, tak, to do ciebie przychodzi i kupuje najczęściej. Znaczy nie wiesz, ty musisz wiedzieć, bo to jest twój biznes, żeby targetować bardzo dokładnie właśnie swoje działania marketingowe. Jeżeli prowadzisz reklamę dla dzieci, a okazuje się, że twój główny klient to są osoby sześćdziesiąt plus, no to ta reklama jest nietrafna, nie? Wydajesz pieniądze niepotrzebnie. Dynamiczne ustalanie cen w czasie rzeczywistym, kampanie w mediach, mailing, optymalizację, zobacz, chatboty, retargeting, programowanie, content marketing. Zobacz, ile tych punktów, to jest aż dwadzieścia jeden punktów, co masz zrobić. A to tylko i wyłącznie dzięki aplikacji, która wsparła Ciebie właśnie w zrobieniu takiego prompta. No bo ty mogłeś nawet nie wiedzieć. Zobacz, ile byś się napisał w ogóle, tak? Żeby <laughs> dojść do takiego zaawansowanego prompta dla A I. A ja tylko wrzuciłem sobie parę wyrazów. To są dwa zdania, dosłownie jedno zdanie nawet, do tego, żeby coś takiego zrobić. Niesam-, niesamowite.
Zapraszam Ciebie do właśnie witryny S L siedemdziesiąt sześć kropka P L, zakładka PromptMaster A I to jest najnowsza aplikacja, jaką właśnie dzisiaj dla Ciebie dodałem. Zapraszam, trzymajcie się, hej!